No to, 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 nie był, to nie był dobry, to nie było dobre wejście w zakręt. Już żałuję, że mu dzisiaj oddałem samochód do prowadzenia na tych leśnych serpentynach, ale dzień dobry moi drodzy, witamy Was w Kameralnie, bo dzisiaj jestem z Mikołajem. Dołączacie do nas, kiedy jedziemy Renault Scenikiem, które mamy dzięki uprzejmości Renault właśnie na tę trasę, bo no, dzisiaj przyjechaliśmy właściwie w okolice Katowic. Jesteśmy dokładniej rzecz biorąc w Pyskowicach. Jeżeli jesteście stąd, no to koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. I zmierzamy na miejsce, bo jakiś czas temu dostałem bardzo enigmatycznego maila. Łukasz, który do mnie wtedy napisał z firmy Quality Vehicles. Okazuje się, że ściąga całkiem nietuzinkowe samochody do Polski, dokładniej rzecz biorąc z Dubaju. I dzisiaj właśnie jedziemy, żeby się dwoma takimi przejechać. Siedzę na fotelu pasażera, tylko dlatego, że właśnie nagrywam dla Was ujęcia. No a zobaczymy się już na miejscu. Zobaczcie na to. Wiem, wiem, ja wszystko wiem. Właśnie stoimy przed jedyną taką na świecie, klasą G pięćdziesiąt pięć A M G w wersji A R T, czyli niemieckiego tunera, który zrobił z tego auta jeszcze bardziej absurdalną rzecz niż na co dzień jest standardowa klasa G. A on, za chwilę wam wszystko opowiem, naprawdę. On ma tu masę rzeczy, których byście się w G-klasie nie spodziewali, ale odpalmy go, odpalmy go najpierw. Moi drodzy, siedzę w jedynym takim na świecie pochodzącym z Dubaju Mercedesie G pięćdziesiąt pięć A M G A R T. Mam do niego kluczyki, mam też coś innego specjalnego. Pokażę wam coś, bo w ogóle to jest niesamowite, jak to wygląda tam. W Dubaju chyba nie ma nudnych rzeczy, moi drodzy, bo tak wygląda dowód rejestracyjny. Wygląda to jak złota karta z banku. Jest piękny. Polska, uczmy się. W każdym razie schowam to, żeby tego nie zgubić. To by było straszne, ale mam też kluczyk. Odpalmy to. Uuuu. Uuuu. <laughs> To jest niesamowite. Dubajski dzień dzisiaj, moi drodzy.
Moi drodzy, zacznijmy od tego, jaki trzeba mieć tupet, żeby mając firmę, która w nazwie ma sztukę, czyli art, zrobić coś takiego. Nie widzę Camaro, które za mną jedzie. Teraz trochę się wychyliłem, trochę je widzę, bo zasłania mi koło zapasowe, które tam wisi. Oczywiście w fioletowo-niebiesko-złotej oprawie. <laughs> To auto jest tak niedorzeczne. Moi drodzy, wciskacie gaz i wszystko się trzęsie. O, zahamować to, to też jest wyzwanie, powiem wam. Każdy wie, kto jeździł klasą G, że to w ogóle nie jeździ. <laughs> No i jesteśmy. Na chwilę zatrzymaliśmy się, żeby porobić zdjęcia. <laughs> Wygląda to, jakbyśmy robili jakąś paradę odświętną na mieście. Po prostu jest niesamowicie. Te auta razem tym bardziej wyglądają i jeszcze bardziej niedorzecznie. Ładny dzień mamy w ogóle. Jest pięknie, idealnie na jazdę cabrio. Oczywiście Mikołaj się cieszy, bo już sobie pojeździł cabrio, ale ja będę jeździł później, więc mam nadzieję, że nie spadnie przypadkiem deszcz. Ale zobaczcie klasę G. No, ja nie, nie wyobrażam sobie, żeby było w Polsce auto, które robi większe wrażenie. Ja nie mówię o tym, że ono jest piękne i ma się wszystkim podobać, bo po prostu jest kontrowersyjne i swoją kontrowersyjnością chyba przebija wszystko, co jeździ po drogach. Nie wiem, gdzie dokładnie jesteśmy, ale spójrzcie, jak tu jest ładnie. Ale jeszcze mamy w planie pojechać tam, tylko niestety mamy sobotę, jak się domyślacie, są śluby. I jakiś biały Mustang tam stoi na bramie i nie wiem, czy będzie można tam wjechać. No ale spróbujemy, no bo szkoda by było nie ująć takich samochodów pod zamkiem, skoro z takiego anturażu przecież się wywodzą. Dubajowy pochód, dzisiaj dubajowy dzień, moi drodzy, zawsze chciałem być szejkiem, więc dzisiaj mi się spełnia. Dzisiaj po prostu nasza kawalkada samochodów wygląda jak... no, ślub. Dzień dobry, może takim do ślubu, dzień dobry. Pogoda dopisuje do tego wszystkiego. Ja się po prostu cieszę jak dziecko. Jestem dzisiaj, dzisiaj jest Dzień Dziecka, moi drodzy, bo jak to nagrywamy, jest pierwszego czerwca, więc jest niesamowicie. Wróćmy do G pięćdziesiąt pięć, bo to pięć i pół litrowe V osiem, pięć i pół litrowe, nie pomyliłem się. Już dzisiaj nieobecne w klasie G, zamieniło się to na cztery litry.
Ale tutaj pięć i pół V osiem, kompresor do tego, które łącznie dają pięćset siedem koni mechanicznych i siedemset newtonometrów. I to czuć. To czuć, jak na samochód, który waży ponad dwie tony, to spokojnie. Nie wiem, ile z tym bodykitem by wyniósł, bo nikt go chyba <laughs> jeszcze nie ważył po tych przeróbkach. Zresztą kogo to obchodzi? Wszelkie przeróbki, jakie robicie w Dubaju w samochodzie, nie liczą się dla nich w ogóle. To znaczy nikt tego nie rejestruje. U nas wbijacie to na przykład w kartę pojazdu, tam nie ma czegoś takiego, nikogo to nie obchodzi, co zrobiliście z tym samochodem. Do tego mamy pięciostopniowy automat. Pięciostopniowy. W G pięćdziesiąt pięć właśnie taki był montowany. Niezbyt popularny samochód, a właściwie no rzeczywiście ówcześnie największą popularność zdobył na Bliskim Wschodzie. Cóż, wśród szejków. I ten niemiecki tuner, czyli A R T, jakąś dekadę temu zaprezentował swoją wersję tego modelu na Dubai Motor Show, no bo jak żeby indziej, gdzie mógłby indziej to zaprezentować? Pełny tuning A R T G pięćdziesiąt pięć, wtedy w wersji Streetline, bo tak nazwał niemiecki tuner swoją wersję tego auta, zakładał nie tylko to, co widzicie na zewnątrz, dawał również całkiem spory zastrzyk mocy, bo w wysokości prawie stu koni mechanicznych. Do tego dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej w czymś, co jest kwadratem na kółkach. Do tego dawał też dosyć brzydką, bordową tapicerkę w środku. Jazda tym autem jest niesamowita. Ja trochę boję się o życie na drodze, bo to auto nie prowadzi się ani trochę dobrze. Buja tym strasznie, przechyły nadwozia są potężne. Układ kierowniczy jest miękki jak flaczki, które rzadko jadam. Na razie jeszcze tego nie wiadomo, czy cokolwiek to było dłubnięte, ale firma A R T głównie skupiała się tutaj na modyfikacji programu sterującego silnikiem. Zresztą po co komu dokładnie sześćset jeden koni mechanicznych w klasie G? <laughs> Po co? Wyobraźcie sobie, że montujecie stado. Stado, nie wiem ile. Nie wiem ile może liczyć stado. sto koni, sto prawdziwych koni do wozu drabiniastego. I dajmy na to, że one ruszają w jednym momencie. Tak się czujecie, przyspieszając tym samochodem. Najpierw jest strach o życie, potem jest wielki uśmiech na twarzy, a potem na końcu walka o to, żeby mieścić się w drodze i na przykład nie zepchnąć innych na skraj jezdni. Tak jak już wspomniałem, to G pięćdziesiąt pięć pochodzi z Dubaju, od pierwszego właściciela i zostało zrobione na indywidualne zamówienie. Jedyny taki egzemplarz na świecie właśnie w takim kolorze, w takim zestawieniu kolorystycznym, w tak absurdalnym zestawieniu kolorystycznym. Thank you very much. No i najwidoczniej pan Szejk uznał, że to fabryczne wnętrze, czyli z tapicerką Designo, bordową również, będzie dla niego najlepsze. Będzie lepsze niż to, które daje im tuner. Ale chyba się nie pomylił, co? Jadę jedynym takim samochodem na świecie i wiecie co?
Mam gdzieś, co kto o tym powie. Naprawdę. Ale wracając do tego, bo widzieliśmy go z zewnątrz, ale tak naprawdę co zakłada tuning A R T? Ten samochód ma dziesięć, dziesięć idiotycznych reflektorów LEDowych z przodu, dwa panele różnokolorowych LEDów z tyłu, niepotrzebny zupełnie tylny dachowy spoiler, całą masę wlotów w całym tym bodykicie i sześć końcówek wydechu. Sześć. Czuję się jak prawdziwy szejk, który przyjechał w czasie Ramadanu do Europy. No i jakimś dziwnym trafem nie trafił do Londynu, tylko tutaj. Powiem wam, że ten samochód jest tak niedorzeczny, że brałbym go od razu, nawet jeżeli Łukasz chce za niego ponad trzysta tysięcy.
छूने दो ख्वाबों में भरा आसमां, ढलना है रात को ढलने दो ना।
Właśnie przyjechaliśmy coś zjeść i trafiliśmy na wesele, także jak się domyślacie, nie możemy się opędzić od dzieci i od innych, którzy chcą sobie zrobić zdjęcia z tymi autami. Miałem okazję przed chwilą przejechać się Camaro. Camaro trzy i osiem V sześć o mocy dwustu koni mechanicznych. W ogóle ciekawa historia, dlaczego to auto tak wygląda. To auto jest J D M-em, moi drodzy. To jest Camaro pochodzące z Japonii, które potem przyjechało do Dubaju i stamtąd zostało przez Łukasza ściągnięte. To jest ostatnia generacja Camaro, która ówcześnie powstała na zmodernizowanej płycie F-Body, więc ta późniejsza, piąta generacja to już ta, którą możecie znać na przykład stąd. Ogólnie nie dla mnie, ale miło było się przejechać. Przekonałem się, że Camaro może dobrze się prowadzić, co mnie zaskoczyło. No i razem tak się właśnie komponują. Wzbudzamy niebywałą furorę. Wszystkie dzieci już tutaj przybiegły, pytały, które auto jest moje. No niestety swoje zostawiłem w Warszawie, ale też jest pięknie. Właśnie opuszczamy Quality Vehicles w Łanach, o ile dobrze pamiętam. Właśnie wyjeżdżamy. Jedziemy na autostradę, wracamy do Warszawy. Żegnamy się. Dziękuję Ci, Mikołaju, za towarzystwo dzisiejsze.
Sama przyjemność.
Myślę, że tak. Myślę, że Wam też się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o tym, że zawsze możecie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Rzecz jasna, to na pewno wiecie. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Co nadchodzi, no to tego możecie dowiedzieć się na przykład na Instagramie. Linki są w opisie. Tam szybciej niż tutaj na YouTubie, ale cały czas wiele przed nami. Do zobaczenia, moi drodzy. Cześć, pa!